Serwus, z tej strony Max z wyjątkowych sklepów rowerowych Tomar. Posiadamy dwa sklepy stacjonarne w Krakowie, jeden na ulicy Klasztornej, drugi w Modlnicy oraz sklep internetowy. Znajdziesz tam wszystko to, czego potrzebujesz. Alpine Trail E zaprowadzi Cię dalej i szybciej, pozwalając na pokonanie najbardziej agresywnych szlaków w górę i w dół. W rowerze zdecydowano się na zastosowanie 12-biegowego napędu Shimano. Elementy osprzętu pochodzą z grup XT i SLX. Dzięki swojej wysokiej jakości zdobyły uznanie wśród rowerzystów na całym świecie. Układ napędowy wspomagany jest również przez silnik elektryczny z baterią o pojemności 630 Wh. Za komfort jazdy odpowiadają dwa bardzo dobre amortyzatory. Przedni widelec Fox 38 o skoku 160 mm oraz damper Fox Float DHX2. Modele rowerów Alpine Trail E zostały stworzone na bazie aluminiowych ram czwartej serii. Wyróżnia je niezwykła precyzja wykonania oraz kompletne wewnętrzne prowadzenie linek. Wszystkie ramy są kompatybilne z nowoczesnymi amortyzatorami powietrznymi lub sprężynowymi. Mulet, czyli różne rozmiary kół. Rozmiary kół 29 z przodu i 27,5 z tyłu. To idealne połączenie dla Alpine Trail E. Większe przednie koło łatwo się toczy przez każdą przeszkodę na szlaku i oferuje najlepszą przyczepność na zakrętach. Grubsze tylne koło w rozmiarze 27,5 o szerokości opony 2,8 dodaje zabawowego charakteru, ulepsza przyspieszenie, hamowanie i przyczepność. Walka z grawitacją z Alpine Trail E to czysta przyjemność. Masz więcej pytań? Skontaktuj się z nami lub odwiedź jeden z naszych sklepów.